Tylko, kurwa, ja go nie widzę na tym aparacie, wiecie?
Leci naprzeciwko nas.
No ja wiem, tylko że na aparacie go nie widzę.
Ja się odsunę trochę.
Tylko, wiesz dlaczego. To są... I myślisz, że go złapałem?
Chyba za silnikiem.
Zrób, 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 zrób taki niski przelot ze silnikiem.
To znaczy?
No po prostu tak przeleć wzdłuż w nas. Dobra, ale na, nawrót zrób, bo no, no, no bo tego nie będę widział. Się zaraz powyginam.
Dobra. Teraz taki spokojny.
No, bo coś na YouTube się wstawi. Chyba cię zawstydzili. Tomek, ona za wieczną! Ło, tego nie nagrałem. A tam leci Tomek gdzieś, tutaj.
Mam cię gonić?
Jezu, jak na nisko.